Więzienie. Autor Odin Austin Shafer. Ciemność. Dręczy mnie oddech, którego nie mogę wziąć. W moich płucach i gardle panuje pustynia, jakbym zatrzymał się w połowie oddechu, a potem okrutnie kazał moim płucom czekać. Mam otwarte usta, suche gardło i nie mogę nabrać powietrza. Czuję okropne napięcie w klatce piersiowej. Moje kończyny i mięśnie nie chcą się ruszyć. Nie mogę oddychać. Krztuszę się. Ciśnienie narasta. Zastój przechodzi na moją pierś i kończyny. Chcę krzyczeć, zedrzeć sobie twarz, wyć, lecz jestem uwięziony. Nie mogę się ruszyć. Nie mogę się ruszyć. Ciemność. Muszę pamiętać. Muszę pamię... Bitwa. Straciłem panowanie. Postąpiłem jak głupiec. Śmiertelnicy ustawiali się w szeregach przeciwko mnie. Wpadłem w nich. Piłem z nich. Pokusa była zbyt wielka. Gdy odbierałem życia, przemieniałem ich powłoki na bliższe podobieństwo mojego prawdziwego kształtu. Desperacko pochłaniałem coraz więcej i więcej, mając nadzieję na najskromniejsze echo tego, czym byłem kiedyś. Zamiast tego wypaliłem się zbyt szybko, niczym ogień, niszcząc nawet postać mojego żywiciela. Ciemność. Padało, kiedy walczyliśmy. Co jeśli przykrywa mnie błoto i brud? Co jeśli byłem ukryty przez tysiące lat, zamknięty w tym więzieniu? Ten przerażający pomysł karmi moją panikę. Bitwa dobiega końca, czuję to. Muszę zmusić moją powłokę do wstania. Muszę, muszę. Nie mam rąk ani nóg. Ciemność pęta mnie niczym kokon. Nie, zmuszam się do wstania, ale nie wiem, czy to działa. Wiem tylko o ciemności. Proszę, niech jakiś śmiertelnik mnie znajdzie. Proszę, bez końca błagam ciemność, ale odpowiedzią na moją upokarzającą prośbę jest cisza i tylko cisza. Nagle czuję śmiertelnika w pobliżu. Nie mam oczu ani uszu, ale czuję, że się zbliża. Ucieka od nieprzyjaciół. Musi spróbować się obronić, musi mnie chwycić. Czy mnie widzi? Mógłby przebiec obok, wtedy bym tu został. Czuję, jak jego ręka łapie tę powłokę i jego świadomość stoi dla mnie otworem. Wdrążam się w niego, ściągając go w dół. Jestem niczym tonący człowiek, ofiara morskiej katastrofy, która wydostaje się na powierzchnię, torując sobie drogę pośród swoich braci. Co się dzieje? Krzyczy śmiertelnik, lecz zostaje uciszony przez ciemność, bezkresną ciemność, której właśnie uciekłem. I mam oczy. Widzę padający deszcz, błoto, krew z dokonanej tu rzezi. Przede mną stoi dwóch wyczerpanych rycerzy z włóczniami. Rozcinam ich na pół i piję z ich powłok, kształtując to ciało na moje potrzeby.
Są słabi. Muszę działać szybko. Muszę znaleźć lepszego szermierza, lepszego żywiciela. Wokół mnie są tylko umarli i umierający. Słyszę, jak ich dusze opuszczają ten świat. Walka jeszcze się nie skończyła. Przeniosła się za mury miasta. Zmusza mój nowy, kulejący i pełzający kształt do pójścia w kierunku odgłosów bitwy, w kierunku lepszego żywiciela. Ryczę, ale nie triumfalnie. To nigdy nie jest triumfalny ryk. Będę pił z tego miasta, ale osiągnę tylko groteskową parodię mojej utraconej chwały. Zostałem ukształtowany przez gwiazdy i czystość mojego aspektu. Byłem światłem i rozsądkiem, którym nadano kształt. Broniłem tego świata w największych bitwach znanych ludzkości, a teraz krew i osocze kapie z tej ukradzionej, rozkładającej się powłoki. Mięśnie oraz kości walą i drą się w sprzeciwie potworności, którą się stałem. Nabieram powietrza. Nie, Aatroxie, mówię mokrym głosem odbijającym się echem od umarłych wokół mnie. Będziemy parli naprzód i naprzód i naprzód. Dopóki nie nadejdzie zagłada ostateczna.
Będę cię zabijać raz po raz do końca świata.